Siedziałem w swoim domowym biurze, debugując kod dla projektu klienta, gdy mój laptop wyemitował nowe powiadomienie e-mail. Dźwięk sprawił, że podniosłem wzrok z nad ekranu i zauważyłem, że wiadomość przyszła na moje stare konto Gmail, które założyłem jeszcze w liceum i z którego prawie nie korzystałem. Temat natychmiast przykuł moją uwagę. Zaproszenie na ślub, Sara i Michael. Serce zabiło mi szybciej, gdy zobaczyłam nazwisko nadawcy, Sara Johnson. Moja młodsza siostra. Kliknęłam na wiadomość, a mój ekran wypełnił się eleganckim zaproszeniem na ślub, ozdobionym delikatnymi różowymi różami i złotymi akcentami. Formalny tekst brzmiał: Sara Johnson i Michael Rourke proszą o przyjemność towarzyszenia im podczas uroczystości ślubnej w sobotę, piętnastego czerwca o godzinie osiemnastej w Grand Ballroom, Riverside Hotel, w naszym rodzinnym mieście. Poniżej oficjalnego zaproszenia znajdowała się osobista wiadomość od Sary. Cześć Nelly, mam nadzieję, że ten e-mail jest dla ciebie dobry. Przepraszam, że kontaktuję się z tobą przez stary adres e-mail, ale nie mam twojego aktualnego numeru telefonu ani adresu domowego. Znalazłem ten e-mail w moich starych kontaktach z liceum. W przyszłym miesiącu wychodzę za mąż i pomimo wszystkiego, co wydarzyło się między naszą rodziną, naprawdę chcę, żebyś tam był. Wiele by dla mnie znaczyło, gdyby moja jedyna siostra była na moim ślubie. Wiem, że minęło ponad dziesięć lat od naszej ostatniej rozmowy, ale mam nadzieję, że rozważysz przyjazd. Daj mi znać, jeśli dasz radę, Sara. Wpatrywałam się w ekran przez dłuższą chwilę, czując mieszankę emocji, których się nie spodziewałam. Minęło dwanaście lat, odkąd ostatni raz rozmawiałam z którymkolwiek z członków mojej rodziny. dwanaście lat, odkąd wyszedłem z tego domu i nigdy nie oglądałem się za siebie. Sara miałaby teraz dwadzieścia osiem lat. Kiedy opuściłem dom, miała zaledwie szesnaście lat. Zastanawiałem się, jak teraz wygląda, czy bardzo się zmieniła. Ostatnim razem, gdy ją widziałem, była rozpieszczoną nastolatką, która zawsze dostawała wszystko, czego chciała. Oparłem się na krześle i zastanawiałem się, czy powinienem odpowiedzieć. Część mnie chciała po prostu usunąć e-mail i udawać, że nigdy go nie widziałem. Ale inna część mnie była ciekawa. Sara wychodziła za mąż i chciała, żebym tam był. Może dorosła. Może coś się zmieniło. Po około dwudziestu minutach siedzenia zdecydowałem się odpisać. Postawiłem na prostotę. Cześć Sara, gratuluję zaręczyn. Będę tam na twoim ślubie. Nie mogę się doczekać spotkania po tylu latach, Nelly. Wysłałem wiadomość, zanim zdążyłem zmienić zdanie. Następne kilka tygodni minęło szybko, gdy przygotowywałem się do podróży. Musiałem uporządkować swój harmonogram, co oznaczało zmianę harmonogramu niektórych spotkań z klientami i przesunięcie kilku terminów projektów. Moja asystentka pomogła mi wszystko zorganizować. Spędziłem trochę czasu zastanawiając się, jaki prezent kupić Sarze i jej narzeczonemu. Nie chciałem przesadzić.
Ale nie chciałem też wyglądać tanio. W końcu zdecydowałem się na piękny kryształowy wazon od Tiffany'ego, elegancki, wystarczająco drogi, by pokazać, że mi zależy, ale nie tak krzykliwy, by przyciągał zbyt wiele uwagi. Kosztował mnie około tysiąc pięćset dolarów, co w dzisiejszych czasach nie było dla mnie dużo, ale uznałam, że to miły gest. Dzień przed ślubem po raz pierwszy od dekady przyleciałem do rodzinnego miasta. Wziąłem taksówkę z lotniska do hotelu Marriott w centrum miasta. Po zameldowaniu rozpakowałam walizkę i powiesiłam sukienkę, którą przywiozłam na wesele. Była to prosta granatowa sukienka, dobrze skrojona, ale nie krzykliwa. Przez lata nauczyłam się, że czasami najdroższe ubrania to te, które wyglądają na najbardziej stonowane. Tego wieczoru zamówiłam obsługę pokoju i próbowałam przygotować się psychicznie na ponowne spotkanie z rodziną. Zastanawiałam się, czy moi rodzice będą zaskoczeni moim widokiem. Zastanawiałam się, czy w ogóle się zmienili, czy nadal są tymi samymi ludźmi, którzy wyrzucili swoją osiemnastoletnią córkę z domu, nie mając dokąd pójść. Pomyślałam o zadzwonieniu do Sary, by dać jej znać, że jestem w mieście, ale zdecydowałam się tego nie robić. Zobaczymy się jutro na ślubie. To będzie wystarczająco szybko. Następnego ranka obudziłem się wcześnie i poszedłem pobiegać po centrum miasta. Po biegu wróciłem do hotelu, wziąłem prysznic i spędziłem popołudnie relaksując się. Czytałem książkę, oglądałem telewizję i starałem się nie myśleć zbyt wiele o tym, co przyniesie wieczór. Około czwartej zaczęłam się szykować. Starannie zrobiłam makijaż, nie za dużo, ale wystarczająco, by wyglądać na zadbaną. Ułożyłam włosy w proste upięcie i założyłam granatową sukienkę z parą perłowych kolczyków, które kupiłam kilka lat temu. Patrząc na siebie w lustrze w pokoju hotelowym, pomyślałam, że wyglądam dobrze. Profesjonalnie, poukładana, ale nie starałam się za bardzo. Wzięłam prezent od Sary z komody i zadzwoniłam po taksówkę, która zawiozła mnie do hotelu Riverside. Hotel Riverside wyglądał dokładnie tak samo, jak pamiętałam z dzieciństwa. Moi rodzice zabierali nas tu na kolację kilka razy, kiedy byłam młodsza, zazwyczaj na specjalne okazje. Wielka sala balowa znajdowała się na drugim piętrze, a kiedy szłam korytarzem, słyszałam muzykę i śmiechy dochodzące z wnętrza. Gdy weszłam do sali, od razu zaczęłam rozpoznawać twarze. Była tam moja ciocia Margaret, która wyglądała starzej, ale wciąż miała ten sam promienny uśmiech. Wujek Bob stał przy barze, a jego włosy były już całkowicie siwe. Moja kuzynka Jennifer rozmawiała z grupą ludzi przy oknach. Musiała być teraz po trzydziestce, prawdopodobnie mężatką z dziećmi. Weszłam dalej do pokoju i wtedy ludzie zaczęli mnie zauważać. Ciocia Margaret podeszła jako pierwsza. Nelly, o mój Boże, czy to naprawdę ty? Powiedziała, pędząc, by mnie przytulić. Ale kiedy się odsunęła, zauważyłam coś dziwnego w jej wyrazie twarzy. To nie było tylko zaskoczenie.
Było tam coś jeszcze. Może litość. Cześć, ciociu Margaret, wyglądasz świetnie, powiedziałam, wymuszając uśmiech. Kochanie, ty też dobrze wyglądasz, przerwała, patrząc na mnie z góry i z dołu. Naprawdę dobrze, lepiej niż się spodziewałam. Kropka, lepiej niż się spodziewała, co to miało znaczyć? Zanim zdążyłam zapytać, dołączył do nas wujek Bob. Nelly, niech mnie diabli. Sara powiedziała, że możesz przyjechać, ale nie byliśmy pewni. Jak się masz, mała? Dobrze, wujku Bob, a co u ciebie? Nie mogę narzekać, wciąż pracuję w fabryce, wiesz, po staremu. Wyglądał nieswojo, przestawiając się z nogi na nogę. Więc co u ciebie? Znalazłeś jakieś przyzwoite miejsce do życia? Twoja mama wspominała, że miałeś z tym problemy. Wiesz, znalezienie mieszkania i w ogóle. A praca, czy nadal szukasz stałej pracy, o czym on do cholery mówił? Miałem własną firmę. Mieszkałem w pięknym domu na przedmieściach. Dlaczego miałby myśleć, że mam problemy ze znalezieniem mieszkania? Radzę sobie dobrze, wujku Bob. Naprawdę dobrze. Kropka. Ciotka Margaret pochyliła się bliżej i zniżyła głos. A co z twoim mężem? Wszystko się z nim ułożyło, czy by kropka znowu byłem kompletnie zagubiony, jaki mąż? Wymieniły spojrzenie, którego nie zrozumiałam. Cóż, właśnie usłyszeliśmy, nieważne, kochanie. Po prostu cieszymy się, że tu jesteś i że nic ci nie jest, powiedziała ciocia Margaret, klepiąc mnie po ramieniu w sposób, który wydawał się protekcjonalny. Kropka. Zaczęli zbliżać się kolejni krewni, kuzyni, których nie widziałam od liceum, przyjaciele rodziny, którzy pamiętali mnie jako nastolatkę. Każdy z nich miał to samo spojrzenie w oczach. To litościwe spojrzenie, jakby było im mnie żal. Moja kuzynka Jennifer przyszła ze swoim mężem, facetem, którego nie rozpoznałam. Nelly, wow, to było wieki temu. Jak się trzymasz? Zapytała. Trzymam się? Świetnie, Jennifer, a ty? Dobrze, dobrze, oczywiście jestem teraz mężatką, powiedziała, pokazując obrączkę. Dwoje dzieci, mieszkamy na przedmieściach. Wiesz, cały ten amerykański sen. Kropka Zrobiła pauzę. Nadal jesteś? To znaczy, czy kiedykolwiek stanęłaś na nogi po tym wszystkim? Z minuty na minutę byłem coraz bardziej zdezorientowany i sfrustrowany. Jaki rozwód, jaka sytuacja zawodowa, o czym wszyscy mówili? Myślę, że zaszło jakieś nieporozumienie, zacząłem mówić, ale Jennifer już się odsunęła. Cieszę się, że dotarłaś na ślub. Sara będzie szczęśliwa, gdy cię zobaczy. Kropka Gdy odeszła, stałem i próbowałem zrozumieć, co się dzieje. Wszyscy zachowywali się, jakbym był jakimś przypadkiem charytatywnym, jakby spodziewali się, że jestem spłukany i zdesperowany. Skąd mieli takie informacje? Postanowiłem przestać próbować to rozgryźć i po prostu znaleźć swoje miejsce. Przeszedłem się po sali, szukając stolika z moim nazwiskiem.
Sprawdziłem stoliki blisko przodu, nic. Spojrzałem na stoliki na środku pokoju. Nadal nic. Podszedłem do głównego stołu, gdzie mogłem zobaczyć moich rodziców i Sarę w jej białej sukni ślubnej. Gdy podszedłem bliżej, moje serce zaczęło bić szybciej. Minęło dziesięć lat, odkąd widziałem którekolwiek z nich. Mój ojciec zobaczył mnie pierwszy. Miał na sobie czarny smoking i wyglądał starzej, a jego włosy były już w większości siwe. Kiedy nasze oczy się spotkały, jego wyraz twarzy zmienił się z niezobowiązującej rozmowy na coś, czego nie potrafiłam odczytać. Może zaskoczenie, a może dyskomfort. Tato, powiedziałam, podchodząc do stołu. Nellie wstał i uścisnął mnie mocno, przyszłaś. Oczywiście, że przyszłam, Sara mnie zaprosiła. Wtedy odwróciła się moja matka i po raz pierwszy od dekady zobaczyłam jej twarz. Wyglądała na starszą, bardziej zniszczoną niż pamiętałam, ale uśmiechała się. Nie był to jednak szczery uśmiech, był to sztuczny uśmiech, który zwykle zakładała dla towarzystwa, kiedy byłam dzieckiem. Nellie, kochanie. Tak się cieszymy, że ci się udało, powiedziała, wstając, by mnie przytulić. Uścisk był równie sztuczny co jej uśmiech. Wtedy Sara się odwróciła. Wyglądała pięknie w swojej sukni ślubnej, elegancko i szczęśliwie. Ale kiedy mnie zobaczyła, jej wyraz twarzy zmienił się na coś, co wyglądało na niemal rozczarowane. Nellie, powiedziała, patrząc na mnie krytycznie. Wyglądasz, no cóż, chyba jak ty sama. Trochę zwyczajnie i prosto, jak zawsze. Zrobiła pauzę, a potem dodała z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Ale cieszę się, że tu jesteś. Przynajmniej teraz zobaczysz, jak ludzie sukcesu świętują śluby. Komentarz uderzył mnie jak policzek w twarz, ale zachowałem neutralny wyraz twarzy. To był dzień ślubu Sary i nie zamierzałem robić scen. Gratulacje, Sara, wyglądasz pięknie, powiedziałam po prostu. Moja matka szybko wkroczyła, chwytając mnie za ramię. Chodź kochanie, zaprowadzę cię do twojego stolika. Poprowadziła mnie z powrotem przez salę balową, mijając wszystkie inne stoliki aż do tylnego rogu, gdzie znalazłam swoją wizytówkę. Tutaj jesteś, kochanie, powiedziała. Wciąż z tym sztucznym uśmiechem. Najbliższe stoliki są przeznaczone dla członków najbliższej rodziny i gości odnoszących największe sukcesy, rozumiesz? Zrozumiałam doskonale, posadzili mnie z tyłu, jak najdalej od ważnych osób. Usiadłem przy przydzielonym mi stoliku i obserwowałem rozpoczęcie ceremonii ślubnej. Gdy tak siedziałam, otoczona obcymi ludźmi i czując się zupełnie nie na miejscu, mój umysł zaczął wędrować w przeszłość. Zacząłem sobie przypominać, dlaczego nie rozmawiałem z rodziną od ponad dziesięciu lat. Dorastając, zawsze było jasne, że Sara była ulubionym dzieckiem. Nasi rodzice nawet nie próbowali tego ukrywać. Kiedy Sara miała siedem lat i zdecydowała, że chce grać na pianinie, kupili nowiutkie pianino i opłacili prywatne lekcje dwa razy w tygodniu. Kiedy miałem czternaście lat i zapytałem, czy mogę wziąć udział w bezpłatnych zajęciach z programowania w szkole po godzinach, moja mama powiedziała, że powinienem skupić się na bardziej praktycznych umiejętnościach.
Takich jak gotowanie i sprzątanie. W każde urodziny Sara urządzała wyszukane przyjęcia z motywami i dekoracjami. Moje urodziny były zazwyczaj tylko ciastem po obiedzie, jeśli w ogóle o nich pamiętano. Sara dostała samochód na swoje szesnaście urodziny, śliczną małą czerwoną Hondę Civic. Kiedy skończyłam szesnaście lat, powiedziano mi, że mogę chodzić pieszo lub jeździć autobusem. Ale znalazłem swój własny sposób. Odkryłam darmowy klub programowania w szkole i rzuciłam się w wir nauki wszystkiego, co mogłam. Byłem w tym dobry, naprawdę dobry. Nauczyciel, pan Rodriguez, powiedział, że mam naturalny talent i zachęcał mnie do dalszej nauki. Zacząłem pomagać sąsiadom naprawiać ich komputery i konfigurować telefony, zarabiając od czasu do czasu dwadzieścia lub trzydzieści dolarów. Kiedy ukończyłem szkołę średnią, sam złożyłem podania na kilka uczelni. Ciężko pracowałem, aby uzyskać dobre oceny, mając nadzieję na stypendia. Dzień po ukończeniu szkoły rodzice wezwali mnie do salonu na rozmowę. Myślałam, że chcą mi pogratulować lub omówić moje plany na studia. Nelly, masz już osiemnaście lat, powiedział mój ojciec. Jesteś dorosła i nadszedł czas, abyś zaczęła się tak zachowywać. Nie mamy pieniędzy, by wysłać cię na studia, dodała moja matka. Musimy skupić nasze zasoby na edukacji Sary, ona ma prawdziwy potencjał. Poza tym, musisz się wyprowadzić. Nie możesz mieszkać tutaj jak jakiś darmozjad, podczas gdy Sara próbuje skupić się na nauce. Ona potrzebuje swojej przestrzeni. Poczułam się, jakbym dostała w brzuch. Wyprowadzka. Gdzie mam się podziać? To już twój problem, powiedziała chłodno moja matka. Masz osiemnaście lat, powinnaś już o tym myśleć. Błagałam ich o kilka tygodni na zaoszczędzenie pieniędzy na kaucję za mieszkanie, ale nie chcieli ustąpić. Mama powiedziała, że mam czas do końca tygodnia. Trzy dni później spakowałam wszystko, co miałam, do dwóch walizek i plecaka. Rodzice mojej przyjaciółki Jesiki wyjechali z miasta, więc pozwoliła mi zostać u siebie w domu. Gdy wszystko sobie poukładałam. Tydzień po przeprowadzce do Jesiki otrzymałam listy akceptacyjne, na które czekałam. Zostałam przyjęta na cztery uczelnie, a jedna z nich, szkoła w sąsiednim stanie, zaoferowała mi pełne stypendium oraz pokój i wyżywienie. Kiedy rodzice Jesiki wrócili z wakacji, dowiedzieli się, co się stało i byli przerażeni. Państwo Chen znali mnie od podstawówki i zawsze traktowali jak drugą córkę. Dali mi trzy tysiące dolarów, aby pomóc mi się urządzić i sami zawieźli mnie na lotnisko. Pamiętam, jak pani Chen przytuliła mnie na pożegnanie i powiedziała: bądź z nas dumna, kochanie. Pokaż im, co tracą. Na początku studia były trudne. Pracowałam na pół etatu, jednocześnie utrzymując swoje oceny, ale kochałam każdą minutę. Studiowałam informatykę i w końcu poczułam, że jestem tam, gdzie moje miejsce. Na trzecim roku poznałam Dawida na zajęciach z zaawansowanego programowania. Był inteligentny, zabawny i podzielał moją pasję do technologii. Zaczęliśmy razem studiować.
Potem się spotykać, a na ostatnim roku byliśmy nierozłączni. Pobraliśmy się zaraz po ukończeniu studiów, podczas prostej ceremonii w sądzie, na której obecnych było tylko kilku przyjaciół. Przyjęłam jego nazwisko Mitchell i przeprowadziliśmy się do Doliny Krzemowej, by rozpocząć karierę. Oboje dostaliśmy pracę w firmach technologicznych, ale naszym prawdziwym marzeniem było stworzenie czegoś własnego. Spędzaliśmy wieczory i weekendy pracując nad rewolucyjnym oprogramowaniem, które usprawniłoby zarządzanie bazami danych w dużych korporacjach. Po dwóch latach rozwoju mieliśmy coś niesamowitego. Zaproponowaliśmy je kilku dużym firmom i ostatecznie sprzedaliśmy je I B M za dwanaście milionów dolarów. dwanaście milionów dolarów. Za te pieniądze założyliśmy własną firmę programistyczną. Byliśmy młodzi, ambitni i nagle bardzo bogaci. Nasza firma szybko się rozwijała, przyjmując coraz większych klientów. W ciągu pięciu lat byliśmy warci łącznie ponad pięćdziesiąt milionów dolarów. Sukces nie był jednak w stanie uratować naszego małżeństwa. Rozstawaliśmy się, skupiając się bardziej na biznesie niż na sobie nawzajem. Po ośmiu wspólnych latach zdaliśmy sobie sprawę, że lepiej sprawdzamy się jako partnerzy biznesowi niż jako mąż i żona. Rozwiedliśmy się polubownie, dzieląc nasz majątek porówno. David i ja pozostaliśmy przyjaciółmi i nadal wspólnie prowadziliśmy firmę. W wieku trzydziestu lat byłam warta około trzydziestu milionów dolarów. Miałem piękny dom, jeździłem luksusowym samochodem, a moja firma była szanowana w całej branży. Byłem opisywany w kilku magazynach technologicznych, a nawet wygłosiłem kilka przemówień na konferencjach. Ale moja rodzina nic o tym nie wiedziała. Nie mieli pojęcia, kim się stałem i co osiągnąłem. Wróciłem do teraźniejszości, gdy ceremonia ślubna dobiegła końca i ludzie zaczęli klaskać. Moi rodzice wstali od stołu, a mój ojciec wziął mikrofon. Dziękuję wszystkim za przybycie, aby świętować wyjątkowy dzień Sary i Michaela, zaczął. Jako ojciec Sary nie mógłbym być bardziej dumny z kobiety, którą się stała. Mówił o osiągnięciach Sary, jej dyplomie z marketingu, pracy w agencji reklamowej, jej wspaniałej osobowości. Następnie moja mama wzięła mikrofon i zachwycała się Michaelem, panem młodym i tym, jak idealny był dla Sary. Następnie głos zabrali rodzice Michaela, dziękując wszystkim za przybycie i witając Sarę w swojej rodzinie. Gdy mój ojciec miał już kończyć przemówienie, ktoś z tyłu sali krzyknął: a co z Nellie? Ona też powinna coś powiedzieć. Zamarłam, widziałam, jak zmieniają się twarze moich rodziców. Wyraźnie nie chcieli, żeby to się stało, a Sara wyglądała na zirytowaną. Ale tłum patrzył na mnie wyczekująco i mój ojciec nie mógł odmówić, nie wyglądając przy tym na niegrzecznego. Oczywiście, powiedział z wymuszonym uśmiechem. Nellie, chciałabyś powiedzieć kilka słów?
Wszystkie oczy w pokoju zwróciły się na mnie, gdy wstałam i podeszłam do przodu. Serce mi waliło, ale zachowałam spokój. Michael, pan młody, z uśmiechem podał mi mikrofon. Ale gdy już miałam go wziąć, zatrzymał się i spojrzał na mnie uważniej. Chwileczkę, powiedział, wciąż trzymając mikrofon blisko ust, aby wszyscy mogli go usłyszeć. Czy ty jesteś Nellie Mitchell? Nellie Mitchell, która jest właścicielką Mitchell Tech Solutions. Cała sala balowa zamilkła. Uśmiechnęłam się i przytaknęłam. Tak, to ja. Kropka. Twarz Michaela rozjaśniła się z prawdziwego podekscytowania. O mój Boże, nie mogę w to uwierzyć. Jesteś legendą w branży technologicznej. Czytałem o twojej pracy w Forbes i TechCrunch, to niesamowite. Wciąż mówił do mikrofonu, więc jego słowa odbijały się echem w cichej sali balowej. Widziałem, jak moi rodzice i Sara zamarli przy głównym stole, a na ich twarzach widać było kompletny szok. Wszyscy inni w pokoju wpatrywali się we mnie szeroko otwartymi oczami. Jestem zaszczycony, że mogę cię poznać, kontynuował Michael. Twoje oprogramowanie do zarządzania bazami danych zrewolucjonizowało sposób, w jaki obsługujemy dane przedsiębiorstwa. Mitchell Tech Solutions współpracuje z Google, Microsoft, Amazon. To niewiarygodne. Kropka. W pokoju rozległy się szepty i pomruki. Wziąłem mikrofon od Michaela, który praktycznie promieniał. Dziękuję, Michael, to bardzo miłe. Spojrzałem na tłum, a potem na moją rodzinę. Chcę tylko pogratulować Sara i Michaelowi. Życzę wam obojgu szczęścia na całe życie. Moje przemówienie było krótkie i słodkie, po czym oddałem mikrofon i zacząłem iść w kierunku mojego stolika. Ale zanim zdążyłam usiąść, moja matka pojawiła się u mojego boku. Nelly, kochanie, powiedziała najsłodszym głosem, jakiego kiedykolwiek słyszałam. Dlaczego nie usiądziesz z nami przy głównym stole? Mamy dla ciebie miejsce z całą rodziną. Spojrzałam na jej sztuczny uśmiech i potrząsnęłam głową. Mel, dzięki mamo, jest mi wygodnie tam, gdzie jestem. Wróciłam do mojego stolika w tylnym rogu, a kiedy szłam, słyszałam, jak wszyscy szepczą o mnie. Starsza kobieta siedząca obok mnie, która, jak się dowiedziałam, była moją wielką ciocią Helen, pochyliła się. Kochana, nie miałam pojęcia, kim jesteś, powiedziała. Twoi rodzice mówili wszystkim, że zmagasz się z trudnościami. Mówili, że mieszkasz w jakimś zniszczonym mieszkaniu, pracujesz w martwej pracy i wyszłaś za mąż za uzależnionego od narkotyków alkoholika, który zostawił cię z niczym. Wszystko nagle nabrało sensu. Pełne politowania spojrzenia, pytania o znalezienie mieszkania i pracy, komentarze na temat mojego męża. Moi rodzice mówili wszystkim, że jestem kompletną porażką. Uśmiechnęłam się tylko i potrząsnęłam głową. Ludzie mówią wiele rzeczy, ciociu Helen. Przyjęcie trwało dalej, ale czułam na sobie wzrok wszystkich. Ludzie podchodzili.
By się przedstawić i zapytać o moją pracę. Niektórzy z młodszych gości rozpoznali moje imię z blogów technologicznych i chcieli zrobić sobie selfie. Zostałem jeszcze przez około godzinę, nawiązując uprzejmą rozmowę i obserwując taniec Sary i Michaela. Ale cała atmosfera wydawała mi się toksyczna. Miałem dość. Po cichu wymknęłam się z sali balowej i wezwałam taksówkę do hotelu. Gdy tylko znalazłam się w swoim pokoju, natychmiast przeszukałam internet i zarezerwowałam lot do domu na następny poranek. Po prostu chciałem się stamtąd wydostać. Około dziewiątej wieczorem zadzwonił mój telefon. Był to nieznany numer lokalny. Halo. Nelly, tu mama. Westchnęłam. Skąd masz ten numer? Michael mi go dał, dostał go od swoich przyjaciół z branży technologicznej. Kropka Jej głos był obrzydliwie słodki. Kochanie, musimy porozmawiać. Twój ojciec i ja chcielibyśmy zaprosić cię jutro na kolację przed wyjazdem. Chcemy ponownie nawiązać z tobą kontakt. Kropka Roześmiałam się na głos. Naprawdę? Chcecie o kontakt teraz? Po tym, jak dowiedziałeś się, że mam pieniądze. To nie tak, zawsze nam na tobie zależało, Nelly. Po prostu nie wiedzieliśmy, jak do ciebie dotrzeć. Nie wiedzieliście, jak do mnie dotrzeć. Albo nie zależało wam na tyle, by spróbować. Jest różnica, mamo. Kropka Zaczęła się usprawiedliwiać, mówiąc o tym, że myśleli, że chcę przestrzeni i że szanują moje życzenia. Przestań pieprzyć, powiedziałam. Wiem, co wszystkim o mnie mówiłaś. Ciocia Helen mnie wtajemniczyła. Powiedziałaś całej rodzinie, że mieszkam w jakiejś norze, jestem żoną narkomana i walczę o pracę. Przedstawiłeś mnie jako kompletnego nieudacznika. Po prostu martwiliśmy się o ciebie. Nie wiedzieliśmy, co się dzieje w twoim życiu. Więc wymyślaliście historię. Mówiłaś ludziom, że jestem nieudacznikiem, bo tak chciałaś wierzyć. Moja matka zaczęła się jąkać, próbując się wycofać. Po prostu żartowaliśmy. Wiesz, jak rozmawia rodzina. Skończyłam z tą rozmową i skończyłam z wami wszystkimi, powiedziałam stanowczo. Nie kontaktuj się ze mną więcej. Kropka Odłożyłem słuchawkę i natychmiast zablokowałem numer. W ciągu piętnastu minut mój telefon brzęczał od wiadomości tekstowych od innych nieznanych numerów. Mój ojciec, Sara, a nawet kuzyni, których ledwo znałem. Wszyscy chcieli porozmawiać i załatwić sprawy teraz, gdy wiedzieli, że odniosłem sukces. Zablokowałem każdy numer, nie czytając większości wiadomości. Następnego ranka poleciałem do domu, czując ulgę. Myślałem, że to będzie koniec, ale myliłem się. Dwa tygodnie później otrzymałem kolejny e-mail od Sary. Ten nie był słodki ani przepraszający, jak jej zaproszenie na ślub. Nelly, zaczęło się, zrobiłam trochę badań i dowiedziałam się dokładnie, jak bardzo jesteś bogata. Jesteś warta miliony, a tymczasem twoja rodzina boryka się z problemami. Zaciągnęliśmy pożyczkę w wysokości stu tysięcy dolarów na mój ślub i to sprawiedliwe.
Że musisz ją spłacić. Dla kogoś takiego jak ty to drobne, ale dla nas to wszystko. Jesteś nam to winien po tym, jak porzuciłeś swoją rodzinę na dziesięć lat. Jesteśmy twoją rodziną, a rodzina pomaga rodzinie. Oczekuję, że przelejesz pieniądze w ciągu najbliższego tygodnia. Wpatrywałem się w e-mail z niedowierzaniem. Zuchwałość tej wiadomości zapierała dech w piersiach. Chcieli, żebym zapłacił za ślub Sary, ponieważ było mnie na to stać. Odpisałam natychmiast. Sara, nie zapłacę za twój ślub ani za żadne inne wydatki, które poniosłaś. Chcesz wiedzieć dlaczego? Ponieważ przez dziesięć lat ty i nasi rodzice nazywaliście mnie nieudacznikiem za moimi plecami. Mówiliście wszystkim, że jestem nieudacznikiem, że żyję w biedzie, że jestem żoną narkomana. Zgadnij co? Nieudacznicy nie pomagają swoim rodzinom. Skoro jestem takim nieudacznikiem, dlaczego chcesz moich pieniędzy? Nie kontaktuj się ze mną więcej. Jeśli to zrobisz, porozmawiam z moim prawnikiem o oskarżeniach o nękanie. Wysłałem wiadomość. A następnie zablokowałem jej adres e-mail. Było to sześć miesięcy temu i od tamtej pory nie miałem kontaktu z żadną z tych osób. Założyłem, że groźba podjęcia kroków prawnych ich odstraszyła. Teraz wróciłem do normalnego życia, prowadzę firmę, pracuję nad nowymi projektami i cieszę się sukcesem. Nie jestem rozgoryczony tym, co się stało. Szczerze mówiąc, jestem wdzięczny. Ten ślub pokazał mi dokładnie, kim naprawdę jest moja rodzina i potwierdził, że dokonałem właściwego wyboru, odcinając ich od mojego życia dziesięć lat temu. Niektórych ludzi nie warto zatrzymywać w swoim życiu, nawet jeśli są z tobą spokrewnieni. Nauczyłem się tej lekcji dawno temu, a ślub Sary tylko przypomniał mi, jak bardzo jest ona prawdziwa. Radzę sobie bez nich i zawsze będę.